Cześć, witam was bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Fallout cztery. Słuchajcie, jesteśmy tutaj w Słonecznej Wspólnocie. Oczyść to miasto, ok. Oczyścimy zaraz. Weźmiemy ten znacznik, usuń znacznik, dobra. Oczyścimy. Dostaliśmy zadanie oczywiście kolejne od naszego y, szeryfa y, na naszej dzielni, można by tak powiedzieć. Ym, no i co? Zobaczymy, co dalej się będzie działo. Aha, okej, dobra. Wyjdzie. Dobrze, mamy go. A o, już są dwa. Słuchajcie, dostaliśmy, znaleźliśmy czasopismo tutaj, które nam daje możliwość pozyskania więcej żarcia, więcej skóry, więcej po prostu jakby no przedmiotów ze zwierząt. Także spoko. Dobra. Wentylator bierzemy, rad X-y, tym bardziej. Biureczko jakie kurde niezniszczone. Co tutaj jeszcze? Steampack, antyrad, bierzemy. Yy, bourbon, myślałem, że whisky, ale nie. Ale to weźmiemy wszystko w zasadzie weźmiemy. Dobra, antyrad, steampack. Co tu jeszcze jest? Ręczna piła do kości, taca chirurgiczna, nie wiem, to chyba aluminiowa chyba, czy metalowa. Ale dobra, kubki to już nie. O, jak się bawi. <laughs> Spoko. Dobra. Słuchajcie, może nawet... Czy da się... Aha, nie mogę tego. Dobra, to jeszcze idziemy dalej. Idziemy jeszcze dalej. Zaraz wejdziemy tutaj. Tu ktoś jeszcze jest. Tak, bo to już wskazuje na to gra. Jeszcze w sraczu zobaczymy, czy, czy coś jest. Nieraz coś ciekawego może być. Pudełko ze spinkami, no proszę. Ale... Nice. Nice, nice. <gasps> O kurde. No Rex, gdzie tam biegasz? Tutaj ktoś leży. O. A dzień dobry. Tam jeszcze ktoś jest. Aj, czemu?
Dzień dobry i do widzenia. Oczyszczono wspólnotę. Zbuduj i uruchom zwołujący osadników. Zwołujący, aha. Okej, dobra, zaraz zobaczymy, bo nawet nie wiadomo, czy mamy elektronikę jakąś tutaj. Kapsel. O, plastik też weźmiemy. Kapsel, widelec obiadowy, psycho. Przyda się. Co tutaj mamy? Gaśnica. O, środek czyszczący. To też się przyda. Dobra. Czyżby to wszystko by było? Dzbanek na kawę weźmiemy. Chyba wszystko. O, centrokwiaty to też weźmiemy. To jest droga tam, do nas. Okej, dobra, spoko. Yy, czy wszystko żeśmy obeszli? Chyba tak, chyba tak. Jeszcze tutaj wejdę do środka. No właśnie, dobra. Czy coś tu jeszcze mamy? Łyżka. O! Tu jeszcze coś jest. Steampunk pojemnik z krwią. Dobra. Teraz wiecie co? Kurczę, może by trzeba go naprawić. Zaraz sprawdzimy. Dobra, wyjdziemy sobie. Oczywiście rdzeń. Pamiętajcie, rdzenie bierzemy zawsze. Tak, przeszukaj. Wody nie ma nic, ale tak, weźmiemy sobie od razu, może nawet wybudujemy wodę. Zasoby woda. Yy, nie, takie coś. Beton potrzebujemy, dobra. Beton. Stal. Tutaj to jest drewno, to tam nie. Ale betonu potrzebujemy dużo. Beton. Drewno. Beton to stal, plastik. Stal. Drewno. Plastik. Drewno, a beton? Beton to gdzieś powinien być. Może betonu nawet nie być. Drewno.
To jest? Niam, niam. To nie. Kuma stan azbest. Plastik. Obawiam się, że betonu tutaj może nie być. Cegły jakieś powinny być. O! Jest i beton. Jest i beton, słuchajcie, kochani. Tylko teraz tak. Czy my tu mieliśmy wodę? Może tu była woda? Ale nie, wody nie ma, bo tutaj od razu by ten. Dobra. Weźmiemy sobie tutaj. Postawimy. I teraz tak, elektroniki też na pewno nie będzie tutaj. Żeby postawić wieżyczkę. Oleju nawet. Aha, ale elektronika jest. Uuu, mamy elektroniki tutaj troszkę. Dobra, ale teraz tak, bo my tutaj nadajnika potrzebujemy. Nadajnika. Teraz gdzie ten nadajnik jest? Słuchajcie. Yy, no, w dekoracjach na pewno, nie? Oho, tutaj. I to musimy... To jest to po włączeniu przyciąga nowych osadników, ale najlepiej to gdzieś go postawić bardzo wysoko. A gdzie byśmy go postawili? Że tutaj. Dwa. Wymaga elektryki. Dobra. Trzy. O, niech się tutaj będzie. Yy, nie. To jest pytanie. Dobra, mamy to. Napijemy się. I teraz tak, jeszcze ja bym się przespał. Na razie to z nim nie będziemy rozmawiać. Byśmy się przespali, słuchajcie. I zjedli coś. Co tu jest? Kwiat dzikiego ora. No nie za bardzo, nie za specjalnie nam to Jeszcze tutaj byśmy zobaczyli. Dobra, zaraz otworzymy. Ale najpierw ja bym sobie poszedł, pospał troszeczkę. Chodźcie tutaj. Tutaj było dobre łóżko chyba. Tak jest. Prześpijmy się chociaż godzinkę. Po to, by zapisać stan gry. I teraz tak. Najpierw pójdziemy zobaczyć, co z tym robotem. Kurczę, jakbyśmy może go naprawili. To chyba alchemiczne rzeczy potrzebujemy, a żeby alchemiczne, to gdzieś tu było. Yy, tutaj chyba. To tu można. Stwórz. Lekarstwa. O właśnie, zestaw naprawczy do robotów. Co to było? Czekajcie. Myśmy go naprawili do... Gdzie on jest? O, siema. Pokój. To on jest... On jest... Ta. Dobra, naprawmy go. Ale dobra, najpierw jeszcze weźmiemy sobie troszeczkę tutaj uprzątnijmy to. Dobra. Dobra, zobaczmy, co tu pisze. Obyśmy to otworzyli. Ostatnio nam się nie udało. Dobra, hots. Nie, shots. Shots. Zgodność jeden. I teraz tak. Split. S, P, L, I, T. No tutaj zero. Czyli na pewno nie będzie S. Dobra. Trees. T, R, E, S. To też nie. Chociaż nie, bo może być na końcu S. trzy. Power. P, O, W, R. Nie. To też nie. Model. M, O, D, R też nie. Favor. P, A, O, też nie. T, types. T, Y, P, E, S, O, S jakby na końcu było. T, A, tak.
I'm through.
Jest. Dobra, dziennik.
Allen. W końcu zawinęliśmy sztywniakom jednego niewolnika, którego możemy zakitrać na naszej farmie wolności. To pan Złota Rączka z tego wypaśnego przedmieścia. Blaszak jeden próbował wrócić do swoich ciemiężycieli i prawie nas podkablował psiarskim, więc Johnny dał mu w papę i przestawił jego protokoły motywacyjne na nie bój, nie bój nic. Teraz nazywamy go profesorem Luzem, bo się chłopak nie spina. Trzeba tylko uważać, żeby nie ustawić innych protokołów, bo tym blaszakom naprawdę potrafi odbić w kosmos. A, widzisz. Czyli co? Sterowanie panem Złotą Rączką. Wybierz program. No właśnie, protokoły strażnicze. I teraz pytanie, czy będzie w nas strzelał? No musimy to sprawdzić. Strażnikiem. Niech będzie strażnikiem. Cześć! Kogo chcesz zlikwidować?
May I help you?
To jakbym cię naprawił? A ty ktoś? Przyszedł ktoś. Osadnik.
Hey.
I'm new around here.
Siema.
I wanted to introduce myself. I just wanted you to know that I'm ready to do whatever it takes to make this into a real home. I'm ready to help with whatever you need.
Okej.
Just say the word.
Okay. Czegoś tu trzeba?
Did you need anything?
Not right now.
Nie, chwilowo niczego tu nie brakuje.
We're pretty well set for the moment.
Okej. No dobra. Zlikwidować. Ty. Coś czuję. Zmienimy mu chyba to zadanie. Czekajcie, chyba mu zmienimy. Bo on cały czas będzie chciał zlikwidować. Ale kogo? A może będzie... Zobaczmy jeszcze. Obrony nie mają. Dobra. Ale on tutaj nas nie bije. Już by bił. Już by bił. Tak mi się wydaje. Dobra, zobaczmy teraz tak. Stwórzmy coś.
Ile teraz tak potrzeba, słuchajcie, żeby tutaj umocnienia jakieś, wieżyczki. Może strażniczy tutaj też weźmiemy. Stali. Mhm. Dobra. Wieżyczki. Oleju nie mamy. Dobra. Ale olej to może gdzieś jest tutaj. Drażnisz mnie. Drażnisz mnie. Żebyśmy go naprawili? To jest też ciekawe. Konstrukcja. Dobra. Uspokój się, gościu, tam, bo naprawdę mnie drażnisz. Co tutaj? A, tutaj jest jeszcze beton, dobra. Przetworzymy im tutaj trochę tego dziadostwa. Może coś ciekawego znajdziemy, ale ja chyba oleju to nie znajdę tutaj. No właśnie. A może...
Dobra. Uciekamy stąd. Zrobiliśmy to, co tutaj mogliśmy najwięcej. Tak. A jeszcze tutaj coś jest z tyłu. No właśnie. A teraz? Guma. Dobra, co tutaj jest? Brzytwo zboża weźmiemy. Uspokój się, gościu, bo drażnisz mnie naprawdę. Dobra. Ciekawe, on będzie tak za nami łaził? Chyba nie. Zobaczmy, co tutaj mają jeszcze. Azbest. Azbest. Azbest to byśmy wzięli. Zabierzemy. Czapka wojskowa, czyste się drewno, elektronikę weźmiemy. Gumę weźmiemy. Klucz. Plastik, popielniczka, puszka, sprężynę weźmiemy, zegarek też weźmiemy, tkaninę, tkaninę weźmiemy, bo chyba potrzebowaliśmy, łopatka, guma, stal, śruba weźmiemy. Dobra, więcej nie mają tutaj już. Mm. Ty! Ciekawe, czy możesz pilnować? Będziesz pilnował, jak ci tak zlecę? Exterminate. Kurde, no. To. Nie, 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 nie. Da się? Nie da się cię. Ty to coś mi będziesz mącił tutaj. Ale dobra. Gdzie idziemy, słuchajcie? Tu jest oczyszczone. Idziemy, słuchajcie, na naszą farmę tutaj. Tak. Bo teraz tak, dane. Słoneczna wspólnota odbudowy. Porozmawiamy z profesorem Greyem, to musimy posłuchać sygnału alarmowego karawany. Mechaniczne widmo, sprzątanie zamku, wsparcie ogniowe. Klejnot. A gdzie to było?
Aha, okej, no idziemy tutaj. Idziemy tutaj, dobra. Idziemy. Może coś zjemy jeszcze po drodze, czy nawet teraz. Yy, coś, co, jabłka, o. Jabłka. Dobra. Idzie za nami. Nie. Nie możemy. Nie, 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 nie. Tu masz pilnować. Kurde. <laughs> Będzie łaził za nami. No co za... Nie chcę z nim. Będzie mnie denerwował. Dobrze. Czadowo. No i dobra. Idziemy, idziemy. Centrokwiat bierzemy. No, zamknięte. Ciekawe, czy pod wodą. O, o kurde! Ach! Okej. Okej. No dobra. Okej. Czy my możemy jakoś się uleczyć?
Coca-Cola. O, Quantum. Czyszczoną wodą może. Owocora. Kurde. I teraz trzeba uważać. Ale pułapka, co? Kurczę, jak to trzeba uważać. Dobra. No tutaj nic nie widzę. Dobra. Idziemy do nas. To znaczy do nas, w sensie tutaj. Musimy też do naszej osady wybudować yy, ten nadajnik. Tutaj wybudujemy im, słuchajcie, yy, jakieś działko strzelnicze. O, minutę mani. Siema. A nie, to oni. Aha, nie. Ty, to jacyś ten. Ale jaja. Dobra. Wybudujemy u was teraz tutaj. I się godzinkę prześpimy. I teraz tak, gdzie by tu wybudować to działko? No lepiej, kurde. Nie wiem, może tu? Dobra. Bierzemy rdzeń.
Dobra, mamy tutaj, możemy im dach budować tutaj. I słuchajcie, czemu by nie, jak nie tutaj. Elegancko, słuchajcie. Teraz będą zadowoleni. Zadowoleni będą. A my, słuchajcie, idziemy się przespać.
It's funny. Just for a moment, I uh, thought you were your sister.
Dobra. Czy my mamy rdzeń wyjęty? Mamy. Dobra, słuchajcie, myślę, że na tym odcinek dzisiaj zakończymy. Mm.
I suppose I can't help it.
Dzięki, słuchajcie, że jesteście, że oglądacie tą serię. Ja dalej będę próbował, no <laughs> będę próbował, będę grał w tą serię. Ja chciałbym tą grę całkowicie przejść, być wszędzie, przejść wszystkie dodatki, także się na pewno zejdzie. Mam nadzieję, że chociaż <laughs> część z was zostanie ze mną do końca. No, także jeszcze raz was, bardzo wam dziękuję. No i co, no, zachęcam was do subskrybowania, lajkowania. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!